Teraz drużyna, która sprawiła największą niespodziankę w pierwszej lidze. W tamtym sezonie utrzymała się w ostatnich kolejkach, w tym sezonie walczyła o najwyższe laury. Drugie miejsce dla Centrum Telefonii Komórkowej.
Czyżby wzmocnienia w trakcie sezonu? Proszę bardzo.
Miejsce numer 1, jak w zeszłym roku. W tym roku tak samo bez porażki, nawet bez remisu, z kompletem zwycięstw. Restauracja Kawiarnia VIP. Także podsumowaliśmy ligę. Czas teraz na wyróżnienia indywidualne. Tytuł Króla Strzelców pierwszej ligi. Rzutem na taśmę można powiedzieć, bo do ostatniej chwili ważyły się losy jego korony. Zdobył Piotr Kwietniecki, zdobywając 33 bramki. Słuchajcie, myślę, że dla Piotrka należy się jeszcze raz wielkie brawa. A Piotrek będzie umiał się zachować. Tytuł najlepszego bramkarza głosem całej ligi zdobył Kamil Cięszyk, Foto Plus. Najbardziej wartościowym zawodnikiem pierwszej ligi większością głosów został pan Artur Monastyrski z RK VIP. Zapraszamy pana Wojtka Gieska w ramach kolegi, bo kolega sędziuje właśnie Mistrzostwa Polski.
Proszę przekazać.
Wracamy teraz do drugiej ligi. Miejsce 14 zajęła drużyna AS. Rzutem na taśmę 11. miejsce zdobyła trójka Chopin Gym. Jednak w końcówce udało im się wydobyć tamtej pozycji. Numer 10 to drużyna Telestrefa. Jest to kolejna. Miejsce numer 8 to drużyna Blachotrapez. Boby.
Miejsce numer 6 to drużyna, która przez wiele kolejek prowadziła w drugoligowej tabeli. Miejsce numer 5 to drużyna Wodbudu, która w przyszłym sezonie wystąpi już jako pierwszoligowiec. Miejsce numer 4 to chyba największy pechowiec naszej ligi, który wygrywał z największymi, przegrywał z tymi słabszymi, ale jednak w barażach jednak dalej musieli uznać wyższość Pogodnej i taktyce pana Beresia, także FC Piaski. Miejsce numer 3 to drużyna Car Systemu. Jest to drużyna, która w przyszłym roku wystąpi w najwyższej klasie rozgrywkowej. Miejsce drugie dla drużyny, która do samego końca walczyła o pierwsze miejsce w tej lidze. Jednak za duży natłok wysiłku, którzy chłopcy grali w innych ligach, także dzisiaj walczą o Mistrzostwa Polski. Jednak musieli uznać wyższość Bebka i Ludmiła zajęła drugie miejsce w lidze. Miejsce numer 1 to chyba drużyna, która pobiła najwięcej rekordów i na pewno będzie bardzo ciężko pobić w przyszłym sezonie, to drużyna KSSBB Gierytka. Jeszcze raz wielkie brawa dla mistrzów. Dwóch bramek, aby zostać królem strzelców. Strzelił ich aż 3, także został królem strzelców. Teraz już zostały tylko głosy wszystkich zawodników. Najlepszym bramkarzem drugiej ligi w sezonie 2009-2010 został Karol Rychlewski z Car Systemu.
Natomiast najlepszym, najbardziej wartościowym zawodnikiem naszej ligi drugiej został również Arkadiusz Ryczek. Mamy też nagrodę, którą wręczamy co roku. Jest to nagroda dla najstarszego zawodnika naszej ligi. W tym roku został najstarszym zawodnikiem, to znaczy został, no był najstarszym zawodnikiem pan Józef Bryczek z Błękitnych. Teraz wręczymy puchary. Najważniejszy puchar, ten główny, który gramy, ten puchar rozstawiony, jest to puchar burmistrza miasta Kraśnik. W tym roku zdobyła go drużyna Subaki Hoover Polska. Przypomnę, że w finale pokonali zdobywców zeszłego sezonu Fotoplus 2-1. Wręczymy teraz najlepsze siódemki naszej ligi, zaczynając od pierwszej ligi. Najlepszym bramkarzem pierwszej ligi został Kamil Ciężczyk. Przypomnę, że najlepsza siódemka była wybierały wszystkie drużyny. Tytuł najlepszego obrońcy dostał Artur Monastyrski. Drugim najlepszym obrońcą okazał się Paweł Wołoszynek z drużyny CTK. Stał się Wojtek Giesek z Wiwa. Drugim najlepszym pomocnikiem okazał się Norbert Rawaniuk z THP. Wydaje mi się, że tutaj będzie niespodzianka, bo na napastnika najlepszego w lidze wybrano Dariusza Beresia.
Drugim najlepszym napastnikiem okazał się Łukasz Koziarski z KKS Józef. Teraz druga.